Widzę z tej strony Kapi, o Boże, Kapi i ty. Dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie ponownie. Jak pamiętacie, ostatnio jak się zakończyło Kapkowo, to weszłem do portalu ewakuacyjnego, dziwne, ale jakiś zniszczony budynek i teraz jestem w tym świecie. Odeszłem troszkę od spawna, bo spawna miałem dokładnie tutaj na tym statku. To jest statek w ogóle? Nie wiem. Nie wiem, czy to jest statek jakiś, nie, czy to była jakaś... A od początku to nie był... Dobra, ja myślałem, że to jest jakiś statek, bo tam zrespiłem się tak obok tego, ale idziemy, bo widzę jakieś budowle i ogólnie tu się respią budowle w nowym Craftsman, no bo była aktualizacja odkąd... I co, odkąd nie graliśmy w Kapkowo i co się... Czemu? Aha, może coś... O, jest... O! Diamondus. W ogóle dostałem totemy nieśmiertelności. Co to jest? Hu, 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 a tu widzę jakiś dobry mieczyk. Nie wiem, widziałem też, że tu się jakieś światło odbija, ale mnie tu nie było. Obiecuję wam na słowo, że mnie nie było na tym świecie. To jest po prostu, no może byłem, ale to było... O! A co to jest? Hu, hu, hu! Co tu się... O mój Boże, co to jest? O Boże, ośle... O, ludzie tu są! Dzień dobry. Ja mam w ogóle kuszę jeszcze. To jest dziwne. Co tu się dzieje? Fajnie tu jest. Nie wiem, jak to tu... O! <laughs> Fajnie. Dobra, to jest jakaś tabliczki tu są. Stadnina koni tu jest. Wyjście, brama. O, brama! To była brama. A my weszliśmy w ogóle inną stroną. Domki. Widzę, tu golemy są i villagerów tu widzę. Jakieś pieski. No tak, tu są akurat chyba jakieś domy. Domy. Ala jakieś ruiny. I koci dom Leny? Aha! Aha, to jest chyba pracownicy. To są pracownicy, a kocim domem to bym tego nie nazwał. Ale mieczyk jest dobry. Ogólnie dostałem te 4 totemy nieśmiertelności i w ogóle to mi... Ojeju, o, to mi... A! Ała, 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 a ja krzykłem w ogóle. <laughs> O, ho, ho, ho. Nie, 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 nie. Gdzie ja jestem? Boże, gdzie ja jestem? Gdzie? Co to jest za miejsce? I to mi w ogóle przypomina świecę adwentową. Bo tu są świeczki zapalone 3, a w kościele też są 3. I czemu tu... Skąd tu jest endstone i skąd tu są te owoce nie, to są planty chorusowe. Co tu się odwala?
Ech, za dużo, tak dużo pytań, a tak mało odpowiedzi. To jest choinka nawet. Może znajdziemy jakiegoś władcę? Nie wiem. Na pewno tu jest jakaś osoba, która jest władcą. Oj, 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 oj. Oj, oj, tu jest na pewno jakiś władca. No. Przecież golemy tutaj. O, król, królowa, bo siedzi na tronie. Konik. Konik tu jest ogólnie. Jakieś piedestały. No to co masz mi do powiedzenia? No, widzę, że nic. No to my idziemy tutaj sobie oglądać. Pooglądajmy sobie całą tą o, domy w zamku. Zamek, be like. No nie wygląda to jak zamek, ale już dobra. O, to jest miód. I w ogóle mam nowego skina, tak Skąd? Co to jest? Co? Skąd? Co to za rzeczy? I obiecuję wam na moją mamę, że ja normalnie tego nie miałem wcześniej. Może ja to podniosłem, jak szedłem, ale... Skąd mam jakiś... Co? Co? Skąd ja mam takie rzeczy? No może tutaj gdzieś leżały, bo tu tyle kwiatków jest. Nie zauważyłem pewnie, ale tu widzę książki, czyli najgorszą rzecz. To zobaczmy. Dzień do... <gasps> Nie było mnie tu ogólnie. O, buty, buciki, lampa. Dobra, zaraz się bucikami nie zajmujemy. No lampy tutaj tyle. Ta biblioteka to chyba ma przypominać bibliotekę. Czy mogę sobie zenchantować? Nie, nie mogę, bo to już zostało zenchantowane, ale to bym mógł. Tylko nie mam lapisu i expa. Ale widzę, że mam jakieś jedzonko. Muszę sobie odsunąć to. Halo, ale co mi pokazuje mi, że coś tam ten... U, jakieś jedzenie mam chyba, jakieś tropikalne te. Mam jajeczko, to jajeczka to nic nie wypadnie. Dobra, mogę jeść tak normalnie tropikalną rybę? I skąd ja mam 6 tych? I czemu ta książka zaczęła się marszczyć? Dobra, czytajmy, co to jest. Legendarne bronie. Chyba po prostu nie dało się tutaj pisać e, o i takich ni, więc dadzą radę pokonać smoka endu. Pierwsza rzecz to 4 end kryształy. I cały czas się mylę, że tu ma być, że tu piszę l, a mam mówić ły.
Cała zbroja i wyposażenie. Czyli 4 end kryształy i zbroja i wyposażenie. O, widzę. O, tutaj pierwsza. Ja nie chcę tego jakoś. O, dobra, bo coś mi się tam działo ostatnio, jak sobie chciałem nową serię stworzyć, to mi takie coś nie działało, bo to jest jakaś wcześniejsza wersja teraz jest, ale widzę, że są jakieś pieski. O, ja mogę... Czemu wszystko to jest jakby moje? Dobra, tych piesków może nie wezmę ze sobą na razie. A, tam była jeszcze... A, ja tego nie zauważyłem, ale coś tam było jeszcze. Coś tam było jeszcze. Tam był jeszcze jakiś piedestał. O, jest, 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 jest. Bo na niego spojrzałem i ten. Pierwsze miejsce ukrycia broni wulkan. A to jest wulkan? Czy to nie jest lawa tam? To nie jest lawa? Bo to jest niebezpieczne tak trzymać koło wioski jakiejś. To pewnie... O, czemu? I buraki dostałem, dobra. A czemu to jest lód? To nie jest tak zimno. Nie wiem, co się dzieje. Może jakaś pogoda się zaczęła psuć, albo coś się dzieje. <clears throat> Dobra, wchodzenie po górach. I to szczególnie po górach, które należą do tego królestwa, można to nazwać? Bo mamy tutaj króla, to jest chyba bardziej królowa, tak myślę. Więc będziemy się do niej królowa zwracać, bo chyba bardziej to o królową tutaj chodziło, bo villagerzy nie mają płci. Dobra, jesteśmy już chyba na tym wulkanie. Jeśli to będzie normalna góra, to ja nie wierzę. Ja się po prostu nie umiem parkurować chciałem powiedzieć w Brawl Stars. W Minecraftach. W Minecraftach nie umiem parkurować. Już graliśmy raz w tego, nie w Skyblocka, tylko w Bedwarsy i mi tam szło. Aha! Przecież ja mogę niszczyć przedmioty. Ja mam tak w ogóle totemy nieśmiertelności. O nie, ja mam... O! A nie no, to musiało być jakieś... Naprawdę ja to musiałem podnieść, że to ja tego naprawdę sobie do eku nie wziąłem. No bo przecież nie przewidziałbym tej sytuacji. I tu jest jakaś znowu księga, ale widzę te... <gasps> Ała, ała, ała. W sumie ja się nie muszę bać. Nie bójmy się, przecież mam totem nieśmiertelności. Tylko nie spłoń, nie spłoń. Do mnie traf.
Trafisz do mnie, nie do tych. O, to jest nowy mieczyk, jaki on ma? Fire Aspect. A w sumie ja mam lepszy. Ja mam lepszy Unbreaking, Sharpness i Fire Aspect. To teraz nowa księga. Następna broń na ruinach. Myślę, w ruinach. Ale pytanie, które to ruiny? Bo ja tam widziałem jakieś ruinopodobne coś. Nie, skąd ja Nie, to było stąd. Stąd przyszłem. Czemu to jest śnieg? Pytanie, czemu to jest śnieg? Może tu się klimat zmienia. Ale ruiny, to chyba o to im chodziło. To takie dziwne coś. Tylko teraz się tam dostać. No nie mam enderperły, a nie będę sobie marnować to temu. Dobra, upiekę sobie jakieś mięso. Wyszło chociaż upieczone. Dobra. Dobre, dobre. Czy ja mogę skoczyć, żeby mnie nie zabiło? <clears throat> A ja tu się mogę... Ja mam mniej żyć niż kot, ale mogę sobie skakać po górach do woli. Tylko muszę mieć totem w którejś ręce. Dobra, idziemy. Idziemy. Ojej, ojej. Hop. Oj, oj. Tamte cegły chyba były mi jednak potrzebne. To chyba jakieś giganty mieszkały. A nie normalni ludzie. Złote jabłko? To jest ta część... Nie, ja widzę, że to się bardziej ciągnie. O, TNT. Dobra, uff, nie odpaliliśmy tego. Tu, tu, tu. Miejmy nadzieję, że mnie nic nie zabije. Ja nie chcę... Ja się tak boję chodzić po półpłytkach. Coś się dzieje? Uff, dobra, nic się nie dzieje. Oj, oj, parkour. Tam nic nie wybuchło. Ale to jest chyba ryzykowne. Nie, o, udało nam się. Jest część zbroi i księga. Zobaczmy księgę. Druga broń. To będzie trzecia już. Tak, to będzie... Tak, to trzecia. To tu w gnieździe kur. To chyba wiem, co to jest gniazdo. I tam widzę tego lekterna. To jest lekter? Ja nie chcę tego jeść. Oj, mamy następną część zbroi. Zakładamy i teraz mamy dużo lepsze opancerzenie. Nie wiem, czy skoczyć, ale pierw to bym zdjął sobie tą zbroję, bo ona ma być chyba nienaruszona. Jak mam iść na walkę z smokiem Endu.
A, och, jest, ochroniło mnie. Uff, dobra. Moje pierwsze życie się zmarnowało. Dobra, mam totem, ale powinienem mieć miecz. I widzę, że tu bardzo źle będzie, ale tu chyba tam nie było kur żadnych. Albo ptaków, no. Nie widziałem żadnych innych ptaków niż kury. Przydałoby się naprawdę, przydałoby się coś do kopania. Łopata albo kilof. Bardziej to kilof. Bo te góry są takie strome, że naprawdę muszę przejść sklepem. Ciekawe, czy moi przyjaciele tu trafili. Bo możliwe, że oni tu są gdzieś, bo... Ale też wam powiem też, że ostatnio była drama z Pauli. Pauli Nikity UwU. Dlatego ona już nie należy aktualnie w tym czasie nie należy do bandy. Oj, oj, oj. Na ten czas nie należy. Ale Boże, dobrze, że mam totem założony. I następny lektern. To trzecia broń w królestwie. Czy to jest królestwo jednak, dobra. Ale tu mamy pickaxe. Pickaxe. Co on ma na sobie ten? Damy go tutaj zamiast rybki. To on jest Silk Touch i Unbreaking 3. Mogę skoczyć, ale nie, to jest ryzykowne. Pytanie, czemu tu było TNT? Ale ja tu nie widzę jakichś wybojów TNT. TNT. Jak... To nie było jakiejś pułapki chyba. Ja myślałam, że... A, to ja mogę tu wskoczyć. Dobrze, że oni tu takie coś umieścili. A to są aksoloty. Ja lubię aksoloty. I one coś jakieś tiruriru odwalają. Dobra, jest. Tutaj jest świeca adwentowa. Już tutaj będzie za niedługo się chyba palić. I co tu robi? Aha, bo oni się boją. A czemu ja mam kilo w ręce? Królestwo. Królestwo, królestwo, królestwo. Nie widzieliśmy nigdzie lekterna chyba. Nie wiem, czy widziałem książkę, ale na pewno tu nie widziałem książki. Tu może być książka w sumie. Nie, tu widzę jakieś ciastka są, albo to są książki. Skóra i co to jest? A, pieczone ziemnioki. To mogę prosić. I co tu jest w tej skrzyni? Tu powinien być jeden wieśniak. Za dużo was tu jest w sumie. Więc wszyscy spłońcie. Hu, hu, hu! Tutaj baked potato, kanapka lodowa. Pa, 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 pa.
Dobra, to weźmy sobie troszkę jedzonka. Musimy okraść przecież sklep. Tak, musimy okraść sklep, jak jesteśmy już w nowym mieście. Czy oni się rozmnożyli? Naprawdę? Czy przeżyli to? Skoro tu nie ma, to ja byłbym ciekawy, gdybyśmy poszli tam skoczyć do tego. O, dzień dobry. Pan jest, to jest chyba, to są obrońcy. Z tego co wiem. O, tutaj są takie sygnalizatory, że jak jest noc, to się ten, a jak jest dzień, to dopiero na noc się włączają. No tu jakieś te. No to dobra. No to tu jest jakiś lektern. No to następna broń portal. Portal. Tam jest. <gasps> Tu jest. O, tu jest królowo. Oni jak stoją, oni chyba tego bronią. Power armor. Dobra, w sumie mogę to teraz założyć wszystko na siebie. Ale to nie wiem, czy my mieliśmy tu iść, ale chyba nam czegoś brakuje jeszcze. Nie wiem, brakuje nam spodni, leginsów nam brakuje. Więc poszukajmy tak ogólnie. Mogłem coś przegapić. Ja często coś przegapiam. Ale naprawdę muszą tu gdzieś być jeszcze spodnie. To tamto wzięliśmy, stąd wzięliśmy, tam też wzięliśmy. I tam muszą być chyba leginsy, albo coś innego będzie. No oczywiście totem w rękę, bo możemy tam spłonąć. No i to jest portal do Netheru, ale tam było w tej księdze jakiś legend, że my idziemy na walkę ze smokiem, a nie z Witherem, ale Wither to by chyba był potężniejszy nawet. Nie wiem, ale z tego co wiem, to z Endu jedyne wyjście to jest pokonanie właśnie smoka, więc nie wiem, czy ja chcę tam iść, bo mi się nawet na kreatywie nie udało w prawdziwym Minecrafcie, bo mam prawdziwego Minecrafta, ale tylko na konsoli, ale mi się nawet na nim nie udało pokonać smoka na kreatywie, znaczy na survivalu z najlepszymi itemkami, ale tam nie było netherite'owych itemków, bo to była taka stara wersja, ale teraz portal. Portal. Co się dzieje? Boże, ja myślałam, że to jest zombie. Pełznął do mnie. Idziemy. W ogóle ciemno to się już u mnie zrobiło. I mamy tutaj, jakby portal nas wzywa, ale mamy tutaj potionkę. Gdzie ona jest? Ja mam? Nie, a dobra, mam ją. Chciałem mówić, że nie mam. I leginsy. Power Armor. Ostatnia część Power Armora. Są jakby, to jest diamento. Ja mam w ogóle skina Tytana Speakermana, ale to teraz nie jest ważne. To jest upieczona Beth. Co to?
I chyba tam wejdziemy, ale pierw wolałbym rozbić sobie na głowie flaszkę. Co? Aha, bo to tam wpadło. No to chyba po to nam było złote jabłko. O Boże, boję się, co tam nas spotka. Ostatnie portale mnie wytepały w różne dziwne... O! Miejsca. Ja myślałem, że my się tak od razu przeniesiemy. Jezus, kręci mi się w głowie. O! Co? Gdzie, co ja, gdzie, co, gdzie ja jestem? I czemu tu jest drugi portal odpalony? W ogóle po Soul Sandzie nie da się szybko chodzić. Ale to jest drugi portal, czyli to jest przygotowane jakby na to, gdybym ja zeszedł. Czyli, że raczej nie zeszedł, tylko że na to... Co to jest? Gdybym ja nie zeszedł, tylko że jakby coś wybuchło przy tym portalu. Czym ty jesteś? Oj. Spadł. Spadł na parę tych. Oj. Oj, coś mi nie działa. O, dobra, dobra. Może uda nam się spotkać piglina. Pigliny. Ale no ja wątpię w to. Czemu tu jest tyle bossów? W ogóle ja nie mam nic pokopane. Wolę tą ręką kopać, czyli tym. Dobra, bierzemy kilofa. Jest na breaking. O Jezus, jak się szybko zniszczył. Się zniszczył strasznie szybko. A drugiego to my nie... Aha, możemy drugi zrobić i bardziej go zupgrade'ować. To dobra, to te złoto... A ja myślałem, że będę mógł handlować. To marzenie popsute o handlu z piglinami. O, pigliny, hej! Lubicie mnie? Dobra, chyba mnie lubią. Jestem chyba spoko. Ja nie chcę im na razie dawać całego złota. Czemu ty się na mnie tak patrzysz? Chodź tu, ty mendo! Gdzie ty biegniesz? Aha, oni się... Nie! No strąciłeś mi złoto! Giń, o! Oj, ty nic nie widziałeś. Może uda mi się jakieś te znaleźć. Złotkowe bryłki, ale tu nie ma bryłek. Czekajcie, bo ja to... Nie no, ja jej nie rzucę wszystkiego.
No dało się to jakoś w craftingu rozdzielić. O, o to mi chodziło. Rzucimy im dwa złota. Kto pierwszy, ten lepszy. A później tu może przyjdziemy, jeśli dostaniemy pod choinkę złoto. Proszę. Proszę. Dacie coś? No, oni tutaj handlują. Co? Co wy Hu, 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 tutaj widzę. Mua, mua. Tutaj pięknie, pięknie mi tutaj ten młody wywalił. Nie. Tak? Tak, on mi wywalił ten. Buteleczkę, no to mały albo duży, nie wiem. Dobra, ja stąd na razie będę spadać. Przyjdę z towarem. Chyba że spotkam jakieś złotko, to może to zostanę. Ale to już w następnym odcinku zobaczymy sobie pewnie end, bo do endu będziemy się w następnym odcinku chyba wybierać. O, złotko. Złotko dojdzie. Nowe złotko. Bum. O nie, bo tutaj złoto leży na ziemi. Zaraz podniesie. Ile ty masz życia? No. Gdzie złoto? Złoto. Złoto. Czuję złoto. A, czuję złoto. Co się... Nie, nie dotykaj tego. Ty wścibski mały arbuzie. I co ty mi za to wydasz? A buty se wziął! Moje buty! Oj, bo się zaraz na mnie wszyscy rzucą. Uhu, o hej, hej, ty mnie nie chcesz zjeść. Mam nadzieję, że mnie nie wypchniecie. Dobra. Idźmy. Gdzie jest portal? O nie, zgubiłem portal. A, dobra, to jest. To jest chyba jakiś jeszcze nieudany portal, to... Czemu ja życia nie tracę? Dobra. Dobra, uciekamy do normalnego świata i będziemy kończyć odcinek. No tutaj nowe jakby Kapkowo, tylko że to jest teraz królestwo. Milady Madame. Czy my jesteśmy? Dobra. Dobra, bo czasami są takie czasami są takie błędy, że cofa nas totalnie w inne miejsce. Ale tu nie było lekterna? Nie było lekterna? Halo? Halo, gdzie jest lektern?
Czy tu powinien być lektern? Albo tu był już lektern. Może już zobaczyłem wcześniej, ale nie wiem. A tu powinien być jakiś lektern. To teraz nie wiem, ale fajna przygoda tutaj się nad nami. O, do ula wejdźmy. Wejdźmy sobie do ula. Hu, hu, hu. A czemu to jest wygaszone? Pszczoły chyba nie potrzebują ogólnie. Oj, oj, oj. Pszczoły nie potrzebują tego. No, jak to się nazywa? Ukradnijmy belkę tak na szybko. I jeszcze tak pod koniec odcinka już dosłownie naprawmy mój pikaks. On jest w złym stanie. Ile nam trzeba tych? Aha, bo nam... A, dobra, to już teraz nie naprawimy pikaksa, ale w następnym odcinku to już zrobimy. Więc do zobaczenia jutro. Pewnie z Minecraft będzie odcinek, więc papatki, pa!